Witam, widzowie, dziś shorts nie odpowiadaj tak samo jak ja, edycja piłkarska part dwa. Zadanie jeden. Zawodnik z Rakowa Częstochowa. Jeśli tak jak ja wybrałeś Ivi Lopeza, to odpadasz. Zadanie drugie. Drużyna z Anglii. Jeśli tak jak ja wybrałeś Aston Villa, to odpadasz. Zadanie trzecie. Zawodnik, który choć raz wygrał złotą piłkę. Jeśli tak jak ja wybrałeś Lionela Messiego, to odpadasz. Zostawcie subika w ciągu pięciu sekund. Odliczam. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Mam nadzieję, że zostawiliście. Zadanie czwarte. Zawodnik, który gra lub grał w Barcelonie. Jeśli tak jak ja wybrałeś Gaviego, to odpadasz. Zadanie piąte. Klub, który wygrał Ligę Europy. Jeśli tak jak ja wybrałeś Villarreal, to odpadasz w ostatnim zadaniu i niestety przegrywasz. Gratulacje dla zwycięzców. Dziękuję za oglądanie.